Wiesz co, ty wspominałeś, że współpracowałeś chyba ze stu pięćdziesięcioma inwestorami.
No, coś takiego, tak lekką ręką.
Ja, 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 tak, ja takiego aż koszyka inwestorów bogatego nie mam. U mnie to było zaledwie kilku inwestorów.
Mhm.
Gdzieś tam byłem związany bardzo mocno z Dominikiem i no tam nie miałem.
Mhm.
To był, to był taki, wiesz, przywilej pracy, pracy z, z inwestorem, który ma świadomość, że jak jest człowiek, który jest zaangażowany i chce pracować i mu dowozi tematy, no to on go opłaca, bo, bo nie warto mu po prostu gdzieś tam, wiesz, e, no być nieuczciwym wobec takiego no, człowieka, więc miałem ten, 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 to szczęście. E, I pozostali inwestorzy, z którymi współpracowałem, to też e, byli uczciwi ludzie, ludzie. No, no wiesz, to środowisko jest dosyć takie tutaj w tym sensie hermetyczne, więc ty, tych, tych, tych ludzi znasz.
To dobrze trafiłeś. <laughs> Nie, nie każdy ma takie szczęście. Mhm. Mhm.
E, ale mam taki jeden przypadek, właśnie to jest ta wisienka, o której chciałem powiedzieć. Jak już jesteśmy przy tym, przy inwestorach, e, to był inwestor prywatny, starsza pani, emerytowana jakaś tam chyba prawniczka e, i mój znajomy dał mi, dał mi do niej polecenie, sam nie chciał jej robić, tego, tego, tego tam jakiegoś, powiedzmy, remontu w jakimś tam zakresie.
O, no to tak.
I później ja już wiedziałem, dlaczego on tego no, nie, nie chciał robić.
Ciężki klient.
No bardzo ciężki klient, taka pani, która, mm, która z perspektywy czasu może, może to była jej strategia na to, żeby po prostu ostatecznie nie zapłacić pełnej kwoty. Natomiast tam zrobiliśmy jej, odmalowaliśmy całe mieszkanie, e, mm, zrobiliśmy tam jakieś poprawki na tym mieszkaniu. No i ona jeszcze na, na sam koniec dorzuciła, żeby, żeby chciała sobie wannę wstawić dodatkowo, bo miała bardzo dużą łazienkę, ale nie miała wanny, tylko był prysznic, no nie? I tam no, się prosiło e, tak naprawdę o wannę.
Miejsce było.
Tak, i chyba nawet była jakby przewidziana wanna, tylko że nigdy tam nie, nie została postawiona. No i ta pani tą wannę sobie wymarzyła. Ym, i, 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 i pojechaliśmy wannę wybrać. Ona się uparła, żeby pojechać do Castoramy w Oliwie.
Mhm, mhm.
Ja jej tam proponuję, może siądziemy, poszukamy gdzieś tam w jakichś innych miejscach jeszcze jakiś... Albo mówię, no w internecie, może ściągniemy, wie pani, jakąś taką fajną, wypasioną. Wydawało mi się, że budżet dla niej nie jest jakimś tam super, super um, problemem, bo jako emerytowana prawniczka i z, taką, z takim mieszkaniem, które robiło wrażenie w takiej lokalizacji, wydawało mi się, że to nie jest problem, ale jakby ona się uparła w każdym razie, nie, musi być, jedziemy tam i koniec. No to dobra, jedziemy, wsiedliśmy w mojego busa, no wybrała sobie tą wannę i, i okej, zawieźliśmy, miała jakieś kafle, e, które dostarczyła, no i w, w porządku, tam jest wanna, postawcie mi tą wannę i okafelkujcie dookoła, żeby tam, wiadomo, e, ściany nie nasiąkały. No i tak jak chciała, tak ja zrobiłem, no nie? E, tym bardziej, że była taką bardzo taką stanowczą kobietą, gdzie e, Spotykałem się z jej odmową wcześniej w jakichś moich propozycjach, więc już stwierdziłem, będę robił tak, jak ona chce, no nie?
Mhm.
No i tutaj mamy tą, jakby koniec tej historii jest taki, że zrobiliśmy jej tą wannę e, tak jak chciała i ona stoi przy tym e, ukończonym projekcie, taki zadowolony, że no, zrobiliśmy fajnie tutaj, teraz, teraz tak, teraz poproszę o, o wypłatę.
Udało się, że udało się urzeźbić.
A ona stoi i mówi, że ona mi nie zapłaci za tą robotę, bo to się jej nie podoba. Ja mówię, no, no ale jak się nie podoba? Przecież no, jest tak, jak pani chciała, nie?
Mhm.
A ona nie, bo pan mi nie powiedział e, wcześniej, że te kafelki po położeniu na ścianę, one będą wyglądały tak i one mi się nie będą podobały. I to, to po prostu, to, to było, to jest, to jest coś tak abstrakcyjnego, że do tej pory w ogóle, wiesz, do tej pory nie wiem, co, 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 jakby mógłbym zareagować inaczej niż tylko po prostu, wiesz,
Mhm. <laughs>
milczenie, wyobrażasz sobie? Klient ci mówi, to pana wina, że to mi się nie podoba, nie? Bo mógł pan powiedzieć, że to mi się nie będzie podobało, więc to jest, to jest taka wisienka. No nic, nic, nic bardziej abstrakcyjnego się mnie, mnie nie spotkało.
Mhm. Ale coś, co, co, coś było bardzo nie tak z tymi płytkami? O, o, o co tam poszło według ciebie? Tam jakby ty też to widziałeś, możesz się wypowiedzieć na ten temat?
Wiesz co, jak, jak, jako esteta, to mogę powiedzieć jedynie, że te kafle, które ona dostarczyła, one były w innym rozmiarze niż te, które były, powiedzmy, obok na ścianach, no nie?
Aha, okej. No pewnie jakaś inna, inna seria, po prostu in, inna firma płytki. Pewnie też odcień się różnił, no jakby takie rzeczy się zdarzają, jeżeli łazienka była x lat temu robiona i nagle są kupowane nowe płytki.
No, wiesz co, no to był też jeden z moich pierwszych projektów i ja gdzieś tam, wiesz, no też nie miałem doświadczenia ani z, ani z klientami dzisiaj, wiesz, może bym wcześniej ją wyczuł, może bym, bym jej coś tam zaproponował, no ale przede wszystkim tak, albo, ale, albo po prostu mm, bym wziął więcej zaliczki, żeby, żeby gdzieś tam tą ostateczną, wiesz, rozrachunek wyszedł na mniejszej stracie.
Mhm. Może byś w ogóle tego zlecenia nie wziął. Tak. Mhm.
I to też są takie, wiesz, ciekawe, ciekawe doświadczenia, których uczyła mm, ta praca. No ale wiesz, no jakby y, ciężko jest, ciężko jest y, przewidzieć, że klient ci wyskoczy z czymś takim, nie? No różne, różne są argumenty, wiesz.
No to jest nie, nie, do, nie do przewidzenia, dlatego no po prostu z całych sił trzeba się zabezpieczyć przed takimi sytuacjami. Najlepiej po prostu jak wszystko jest na piśmie i, i wtedy po prostu no nie, nie ma jak, nie, nie ma jak yy, tego podważyć.
No tak, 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 jakby tutaj to, co mówisz, żeby wszystko było na piśmie, na umowach, to jest to jest to, do czego i po jakimś tam czasie tej, tej pracy do, doszedłem, żeby tak właśnie, tak właśnie robić.
Mhm. No, no, no bo jakbyś miał na mailu, po, ja, ja takie coś stosuję z, z inwestorami, podział po prostu, kto co dostarcza, Taki informacyjny, czysto informacyjny, to już z tego podziału by było widać, że ta wanna i te płytki zostały wybrane i dostarczone być może z twoją pomocą e, przez inwestora. No i jakby wiesz, no z jakiego paragrafu? Ona no, była prawniczką, nie wiem, powiedziała ci, e, z jakiego, po prostu na jakiej podstawie, jaka jest podstawa prawna tej, tych jej działań, nie? Po prostu wiesz.
Nie, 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 totalnie nie.
Jakaś etyka zawodowa chociaż, wiesz, coś takiego, nie?
Totalnie, totalnie nic nie wytłumaczyła, tylko tyle, że to się jej nie podoba i, i że to jest moja wina, bo ja, bym, ja powinienem był jej to powiedzieć, że to się jej nie będzie podobać.
Mhm. Mhm.
Więc jakby no, to jest, to jest nie do przewidzenia. Nie?
Okej, i co tam po prostu sto procent kwoty za całą inwestycję straciłeś, czy...
Nie, nie, ostatnią tam transzę, wiesz, to tam y, jakby z perspektywy czasu to, to nie są jakieś tam duże pieniądze, no nie, jakby słyszałem o dużo większych stratach, czy tam powiedzmy y, ostatnio y, zanotowałem dużo większą stratę w zupełnie innej tam jak w takim y, przypadkowym układzie niż wtedy, ale no na, wiesz, na początku działalności, jak ją rozkręcasz, a to był tam któryś tam mój jeden z pierwszych projektów, to ta, taka kwota wtedy zabolała.
Aha, okej. Mhm. Mhm. Mhm.
Yy, no i gdzieś tam,
Znaczy ja jestem, ja jestem zdania, że każda kwota boli w każdym momencie, nie? Jakby to...
no tak, tym bardziej, że wiesz, myśmy się przyłożyli do tej pracy, yy, ja naprawdę tej pani chciałem pomóc, byłem zaangażowany, zresztą yy, sam wiesz, że, że się angażuję.
Mhm. Że się angażujesz.
Dobrze, że, dobrze, że, dobrze, że sam to powiedziałeś.
No tak, no, angażujesz się. Concierge. No. Potwierdzam, Łukasz się angażuje. Natomiast nie wiem, nie próbowałeś z nią jakoś przegadać, że może by odkuć te płytki, może po prostu położyć inny rodzaj. Wiesz, no jakby na pewno by doszła, musiałaby znaleźć takie płytki, które by jej się w końcu spodobały. No jakby ta wanna tam stała, chciała ją użytkować, także nie, nie wiem, były takie rozmowy, czy tam po prostu już nie było tematu?
Wiesz co, jakby wtedy, wtedy zrozumiałem, że na tym etapie lepiej w ogóle się wycofać. No wyobraź sobie, że my, że my to jakby odkuwamy, kładziemy jej na nowo i ona znowu mi wypala, to dalej mi się nie podoba i to jest pana wina, no nie?
Mhm.
I no, no nie, jakby już miałem dosyć, wiesz?
To wtedy wszystko na piśmie, nie? No. No, <laughs> no, czasami jest taki moment na inwestycjach, że po prostu człowiek ma dość, e, natomiast no e, trzeba, trzeba, trzeba być dzielnym, nie?
Jakby.
No tutaj przeważnie historia pokazuje, że jeżeli na inwestycjach pojawiają się problemy, a jednak pomimo tych problemów, przeciwności losu, no dopina się ten temat do końca, e, no to jednak jest ta satysfakcja i jest szczęśliwe zakończenie tego całego projektu, pomimo przejściowych trudności. Także tutaj pamiętajcie, że nieważne co się dzieje na budowie, chyba że naprawdę jest jakaś podbramkowa sytuacja zero-jedynkowa, chociaż to się prawie nigdy nie zdarza, zawsze warto po prostu być tym, który ten temat chce dociągnąć do końca. No i tyle. A propos wanien, ja mam taką krótką historię też, to były moje też początki, to był pierwszy rok działalności. Robiliśmy, to pamiętam, było na Przymorzu. Robiliśmy, remontowaliśmy pół mieszkania, tam z tego co pamiętam przedpokój, chyba łazienkę i kuchnię. To nie było duże mieszkanie, to było mieszkanie w bloku, także wychodziło w sumie na to, że, że to pół mieszkania. Klient jakby no nie mógł, nie mieszkał, nie mógł tego użytkować, my tam jakby robiliśmy remont. No i tutaj niestety trochę się przeholowaliśmy, jeżeli chodzi o termin. Tutaj termin no, został przekroczony. No i właśnie powstaje przez to problemy, potem z rozliczeniem, z odbiorami i tak dalej. I była też taka sytuacja, że właśnie była wstawiana wanna, zabudowana. Ta wanna była dostarczona przez klienta, my ją wstawiliśmy, zabudowaliśmy. No i wanna w trakcie prac remontowych, to wiadomo, czasami może się wydarzyć, szczególnie jeżeli ludzie nie są odpowiedni, a no w pierwszym roku działalności ci ludzie byli naprawdę różni. Tutaj no, trzeba zawsze tą selekcję przeprowadzać i uważać na firmy, które dopiero tam zaczynają działać i po prostu biorą ludzi z łapanki. Natomiast tutaj była taka sytuacja, że wanna miała rysę w pewnym miejscu, rysę albo minimalne wyszczerbienie, ja już nie pamiętam. W każdym razie można było ją użytkować, to, to nie było tam jakieś mocno widoczne. Klient to zauważył i przy rozliczeniu końcowym jako jeden z argumentów do obniżenia kwoty pozostałej do wypłaty podał właśnie wannę, że ta wanna jest uszkodzona, że on rozmawiał z serwisem, to było koło, z tego co pamiętam, i serwis mu powiedział, że ta naprawa kosztuje dziewięćset złotych, gdzie wanna kosztowała chyba tam czterysta czy pięćset. Generalnie, no i tak jakby lepiej to naprawić niż, tak jak mówisz, wykuwać płytki, tam zostanie też przerwana ciągłość hydroizolacji na pewno, no. Także my się po prostu zgodziliśmy na tą kwotę, przyjęliśmy to, inwestor po prostu tyle, tyle odjął za, za tą pozycję. Natomiast gdzieś pół roku później miałem okazję być na szkoleniu na dniach otwartych koła. Jakiś tam właśnie był festiwal food trucków, dużo właśnie producentów przyjechało tych sanitariatów. No i wszedłem w dialog z serwisantem i zapytałem go, no jakby jakie, jakie są ceny, bo kiedyś miałem taką sytuację po prostu i klient mi podał, że to jest dziewięć stów, chyba tam nawet netto i po prostu no musimy, musimy tyle zejść. No bardzo się zaskoczyłem, jak, jak ten serwisant mi powiedział, że nie, że takie uszkodzenie, jak ja opisałem, to tak dwie, dwie i pół stówy, a maksymalnie za takie największe to oni biorą czterysta, nie? Także po prostu, wiesz.
Ta, taki mem mam teraz w głowie, ten nosacz, panie to się zateguje.
<laughs> No. No, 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 no tak, ale no dziura budżetowa była, powstała. No dobra, co tam masz? Co tam przygotowałeś dalej?
Wiesz co, z takich przypałowych akcji właśnie z inwestorami hmm, przypomniała mi się jeszcze jedna taka akcja, gdzie przy tym podziale właśnie na, na te pokoje z pewną prywatnością trzeba było mm, utworzyć yy, yy, kanalizację, no nie? Wiesz, sto dziesiątki rurę, yy, to jest zawsze, jest zawsze problem, stąd też żeśmy stosowali przez długi czas te, te yy, tak zwane młynki, no ale trafiłem na inwestora, który jakby nie był przekonany do tych urządzeń, yy, gdzie ja przepracowałem ten temat, yy, tych młynków i, i miałem naprawdę, do tej pory mam, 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 mam bardzo dobre rozwiązania, które są mm, jakby bardzo bezpieczne i, i, komfort, i komfort ich użytkowania dają.
Mhm. Mhm. Wiem o tym, kilka pomysłów sam podrzuciłem. No.
I ten, i inwestor się uparł, że, że nie chce tych młynków, on chce y, rurę, y, że mam mu po, po podłodze i po, podnieść podłogę i rurę poprowadzić. I okej, to jest rozwiązanie, które z powodzeniem stosujemy, zresztą na naszej wspólnej teraz inwesty- na naszym wspólnym remoncie tak robimy, ale to, był, to było poddasze i to takie stosunkowo niskie poddasze, tam jakieś dwa pięćdziesiąt było i jeszcze do tego, do tego gdzieś tam jakieś skosy.
Tak. Słuchaj, no mi się raz zdarzyło na poddaszu dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści tą metodę stosować, także to, to już... No ale, no ale na szczęście, jeżeli chodzi o warunki techniczne, poddasze są wyłączone z tej y, potrzebnej wysokości kondygnacji na poziomie dwa pięćdziesiąt, żeby to mogło być użytkowane według przepisów.
Tak, ty, tylko że
Także no tutaj można było to zrobić. Mów dalej.
tyle, że, y, tyle, że ostatnia kawalerka od pionu kanalizacyjnego była oddzielona o kilkanaście metrów, a wiesz, na jednym metrze musisz zrobić półtora centymetra spadku.
Hmm. No, przydałoby się.
To by, to by wychodziło miejscami pewnie i z czterdzieści centymetrów, wiesz, po, podnieść podłogę, więc, więc tam sufit ostatecznie byłby na wysokości około dwóch metrów, no to już jest, wiesz, to już jest,
Mhm. No, wysoki by musiał zgięty chodzić cały czas.
to jest dla, dla już koneserów taki, taki ten, taka przestrzeń.
Mhm. Mhm. A słuchaj, nie dało się jakoś tak zrobić, żeby, wiesz, to było pod ścianą, żeby tylko tam jakiś cover liniowy zrobić, żeby nie podnosić po prostu całej podłogi do góry? Nie było takiej tam możliwości?
Wiesz co? By, by trzeba było y, ściany działowe przekuwać, no nie, w, w kilku, w kilku miejscach, bo tamtych, te, tamtych y, pokoi z pełną prywatnością miało być ostatecznie y, siedem.
Mhm.
Siedem, z czego tylko chyba dwa udało się podpiąć pod, pod, pod ten pion macierzysty, a te pozostałe, y, a te pozostałe ostatecznie są obsługiwane młynkami, ale, ale wiesz co, mm, żaden z hydraulików nie chciał mi się tego podjąć, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Żeby, żeby to w takim, wiesz, być może yy, dałoby się, być może dałoby się, wiesz, nie ma rzeczy niemożliwych.
Mhm.
Yy, jeżeli coś jest niemożliwe do zrobienia, musi przyjść ktoś, kto o tym nie wie i po prostu to zrobi, no nie?
Mhm.
Natomiast ja wtedy nie, nie dysponowałem ludźmi, którzy yy, chcieli się tego podjąć i, i tak to robić, no nie?
Mhm.
E, no i, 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 i prawie z tej inwestycji wyleciałem.
A, okej. No, no właśnie chciałem cię zapytać o finał tej historii, ale no właśnie tam po prostu jednak zastosowaliście te pompy rozdrabniacze, tak?
Ach, no tu wspominałeś o, o opóźnieniach na budowie, no nie? To tam jest też temat rzeka e, i, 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 i wymówki podwykonawców, dlaczego, dlaczego termin nie jest zachowany. No i tutaj jakby jak już jesteśmy przy tej, przy tej, przy tej inwestycji e, i jej tam realizacji i różnych e, trudnościach, no to ostatecznie e, podwykonawca przyciągnął, przyciągnął tą e, realizację o chyba trzy miesiące.
No, a jak siedem kawalerek stoi trzy miesiące, no to zbiera się pieniążek, nie?
A co ciekawe, co ciekawe, termin sam sobie wyznaczył, bo jak ja kontraktowałem tą ekipę, to już byłem po pewnych tam doświadczeniach, no i jakby uważam do tej pory, że jak ktoś coś sam wymyśli, no nie?
Mhm.
Zresztą to też chyba jest jakaś teoria naukowa i się pod tym podpisze, że to jest jego pomysł, no to dużo lepiej to będzie chciał e, się w to zaangażować.
Tak, tak. Spełnić jakby, no sam, sam to wymyślił. A jeszcze lepiej jest, jak oprócz tego, że zaproponuje termin, to jeszcze napisze harmonogram cały do tego, którego z tygodnia na tydzień nie będzie realizował, nie?
No nie, tam harmonogramu nie było, no nie?
Mhm.
Natomiast, natomiast inwest-, nie inwestor, podwykonawca e, wskazał termin. Ja ten termin i tak jeszcze wydłużyłem, bo wydawał mi się taki, wiesz, no, na taką dużą budowę taki, no, bezpieczny, bezpieczny i miałem jeszcze tam jakiś tam zapas, więc mu go wydłużyłem, dając też jakby coś od siebie, taki, że wiesz, no tutaj super, podoba mi się, no <laughs> ostatecznie, ostatecznie trzy miesiące później odebraliśmy to mieszkanie.
Mhm.
I inwestor jakby, i słusznie moim zdaniem, z ostatniej transzy nie, nie wypłacił, no nie, tej, temu podwykonawcy.
Mhm. Tam i tak chyba, z tego co pamiętam, kary umowne wychodziły dużo wyższe niż ta kwota, która nie była wypłacona, z tego co ja kojarzę, nie?
Tak, gdyby, gdyby zastosować kary umowne y, u tego podwykonawcy, to on by musiał dopłacić jeszcze za tą, za tą, za tą, za tą budowę.
No. Tak to czasami niestety bywa.
No, ale ostatecznie y, mie- mieszkanie to wy, wynajęło się, te wszystkie kawalerki się wynajęły w dwa, mniej niż dwa tygodnie.
Mhm.
Poszło.
Ale nie chcesz opowiedzieć tego, wiesz, pomiędzy...
O, o Boże, ciągnij, a to jest taka trauma dla mnie, słuchaj, to jest dla mnie taka trauma.
Wy... <laughs> Ale to jest ciekawe, nie? Jakby, wiesz, co, co w takich sytuacjach robić, bo mm, jakby różne pomysły ekipy mają, e, szczególnie w tej pierwszej chwili, jak dostają informację po prostu, że no może być ciężko z wypłatą.
No, no.
E, no i wiesz, po prostu podziel się doświadczeniem, nie?
No, no, no dobrze, dobrze. Włamali się na to mieszkanie, znaczy włamali. To też jest taka kompilacja takich, e, takich rzeczy, które, których nie przewidzisz, no nie? Gdzieś tam dopiero, gdzieś tam dopiero doświadczenie ci podpowie następnym razem, ej, uz, uz, zabezpiecz pewne rzeczy.
Weszli na to mieszkanie, jakby po tej już decyzji, że nie, nie zostaną zapłacone, zapłacone i, i zniszczyli, nie? Tam dużo rzeczy zostało przez nich zniszczone. Podrapali panele jakimiś tam, nie wiem, jakimiś tam gwoździami czy czymś.
Mhm. No, jakimiś ostrymi narzędziami.
Meble, meble, blaty, takie tam, takie tam rzeczy.
Mhm.
No i, i, i to jest, to jest też taki, wiesz, no ciężki temat, no nie? No bo z jednej strony, wiesz, no ludzie nie dotrzymali umowy, tak jak wcześniej powiedziałem, sami ją, sami wyznaczyli termin, a potem go nie, nie dotrzymali, nie dostali zapłacone i tak e, jakiś tam tylko ułamka tego, co, co, co powinni ponieść e, konsekwencje swojej tam, powiedzmy.
Mhm. No tak, i też wasze straty na pewno były dużo wyższe niż to, co po prostu zostało zamrożone, nie?
No tutaj to, to wiesz, e, ja byłem, ja jestem gdzieś tam zawsze pośrodku, ja takim byłem, takim byłem, powiedzmy, łącznikiem między inwestorem a podwykonawcami.
Łącznikiem, no. Mhm.
Taka była moja rola. E, chyba.
Ale to by się dostało najbardziej, bo tak naprawdę e, i byłeś spalony u ludzi, tych tam, co po prostu e, wykonywali tą pracę, e, i jakby potem musiałeś jeszcze naprawiać te, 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 to zniszczone mienie.
No tak, tak. To jest właśnie, to jest w tej właśnie mojej roli, którą tam jakiś czas piastowałem, to było bardzo trudne, no nie, bo jakby nie byłem odpowiedzialny za, za wiele rzeczy, w sensie, um, w sensie <laughs> odpowiedzialny byłem za wszystko, ale nie za wszystko mogłem decydować tak jak chciałem, bo gdzieś musiałem po prostu się, wiesz, no podłożyć pod inwestora oczekiwania i jakieś jego pomysły, a ekipy, ekipy, wiesz, miały do mnie jakieś tam pretensje, żale, że, że albo chcą więcej pieniędzy, albo częściej te, te zaliczki, albo <clears throat> coś tam jeszcze.
Mhm. Mhm.
I zawsze, wiesz, ja byłem tym, który obrywał najbardziej i w tej sytuacji jakby też się okazało, że to, wiesz, jakby no moja, moja wina, no nie?
Mhm.
Że to, że, że, że tak się stało. No i tutaj jest ciężko, ciężko, wiesz, jakby wybrnąć z tego, no nie?
Powiedz tylko teraz, w jaki sposób to ponaprawiałeś i co po prostu z inwestorem, jakie kroki podjęliście względem tego człowieka, no bo tak naprawdę, wiesz, to jest sprawa karna, nie?
No wiesz co, y, y, policja umorzyła w ogóle śledztwo, mimo że, mimo że byśmy, myśmy w ogóle mieli wiadomości.
Aha, o kurde. To mi, to, to mi wiesz, mi, mi dorzucili raz gruz do kontenera, znalazłem, wiesz, adres w kontenerze i gościu normalnie ma sprawę, a, a u was ktoś się włamał, zniszczył po prostu meble i tak sobie umorzyli.
Nie wiem, nie wiem, bo ja nawet nie zostałem wtedy na świadka wezwany,
Mhm.
ale myśmy mieli wiadomości od żony tego podwykonawcy, że oni takie rzeczy właśnie nam zrobią, no nie?
Mhm.
Że właśnie to mieszkanie zostanie zniszczone.
I co, jakby tam nie, nie ten, nie, nie, nie przyjęli tego? Jakby nie, nie można było tego jakoś tam zgłosić jako materiał dowodowy?
Wiesz co, nie, nie wiem. Ostatecznie nie wiem, co tam z tą, z tą policją się zadziało i jak e, ja nie, nie, nie zostałem tam dopuszczony nawet tam do tego, powiedzmy, e, śledztwa jako świadek i, i jakby też e, ten temat jest zamknięty, ja się cieszę.
Mhm. Aha.